Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku programu Jazdy Gwiazdy. Chciałbym zrobić długi wstęp, bo Janja marznie, ale muszę powiedzieć, że ze mną będzie jeździć garbusem dzisiaj królowa polskiego tańca, Janja Lesar. Zapraszam Was, Janiu, zapraszamy do środka.
Dziękuję.
Zapraszam, chodź. Tyrym, tyrym.
<laughs>
Jak jestem dżentelmen? Proszę bardzo. Jania jest moim gościem, dzień dobry Państwu. Odpalamy garbusa. Przywalałem mnóstwo informacji, bo ja się trochę przygotowuję do tych wszystkich programów, wiesz, czasami mi się zdarzy, no nie?
No, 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 no.
I przeczytałem, że jesteś najmłodziej wyglądającą celebrytką. Taki tak, naprawdę było tak napisane.
Naprawdę? Gdzie to napisane? To muszę się...
Pokażę ci.
<laughs>
I ja mówię, wiesz, jak na dwadzieścia trzy lata to oni przesadzają, nie? Bo to tak, kurczę.
Nie, ja to jestem już stara rzeczywiście. No to jest problem trochę to starzenie się, wiesz. Niby starzeję się jakby godnością, dobrze się czuję i jestem... Dobrze się czuję w swoim ciele, no ale jednak chciałabym być młoda, bo chcę tyle jeszcze rzeczy robić, ja chcę dobrze wyglądać, żeby ludzie nie mówili, o Jezu, ta stara to już niech skończy z tym tańcem.
No. Ale a nie masz tak, a nie masz tak, że to jest starość dotyczy mózgu, a nie, a nie wieku?
Tak, ale wiesz co, widać na twarzy, nie ma co, no wiesz, no nie ma co ukrywać, każda kobieta, która dba o siebie, siebie wie, o czym ja mówię, że po prostu jest tak, no wiesz, ale jest tak, że po prostu już, no, no starzeję się, no trudno, no co, co zrobić, no.
No. Nie wiem, bo nie jestem kobietą, to nie wiem.
I staram się wyglądać jak najlepiej, robię co mogę.
Świetnie wyglądasz, Janja, świetnie wyglądasz.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
To ci mogę powiedzieć od razu. Co więcej, w moim życiu największy szacunek budzą ludzie, którzy się totalnie oddają temu, co robią, a o tobie taka najczęściej powtarzana rzecz jest to, że ty zaczęłaś tańczyć mając lat pięć, nie?
Tak, tak.
I tak w zasadzie można spokojnie powiedzieć, uwaga, jako Paulo Coelho powiem, twoje życie jest tańcem.
No. <laughs> Jest.
Fajnie, że możesz robić to, co kochasz, fajnie, że robisz to od dziecka, fajnie, że jesteś taką super specjalistką, eee, ale w zasadzie to jest jednak wyrzeczenie, bo kiedy my jeździliśmy na wycieczki szkolne, to ty byłaś na obozach tanecznych. Kiedy my szaleliśmy w liceum, mieliśmy osiemnastki, to ty, biedaku, tańczyłaś, robiłaś oczywiście po to, żeby mieć to, co masz dzisiaj, ale jednak to jest wyrzeczenie.
W sensie chodzi o to, że ja nigdy tego nie odebrałam jak wyrzeczenie.
Oczywiście, że tak.
Tak, zawsze mnie to po prostu dla mnie dzień bez tańca był po prostu dzień katastrofalny. Jak nawet była jakaś choroba czy coś, no to no właśnie nie chciałam zostawać w domu.
W szpitalu tak.
Jednak trening był najważniejszy. Jak szkoła była, to trzeba, nie mogłam się doczekać, kiedy skończę szkołę, że będę mogła swobodnie robić to, co, co chcę robić.
No. Mhm.
No i wiesz, kolej rzeczy jest taka, że taniec sportowy, jak zawodowo tańczysz, jest bardzo trudny sport.
Mhm.
Um, no i potem jak skończysz, no to zazwyczaj jesteś trenerem sportowym, uczysz pary zawodowe tańczyć, no i tak miało być też ze mną, e, gdzie uczyłam tak z dziesięć lat e, pary, prowadziłam jakby po tych turniejach i tak dalej i potem stwierdziłam, że w sumie <laughs> nie chcę tego robić.
No tak. No i teraz jesteś już tancerką.
I no i kto by pomyślał, że będę aż tak długo tańczyć, wiesz, że naprawdę ja tylko tańczę i to sprawia mi, po prostu robię to dlatego, że to sprawia mi straszną radość.
No właśnie, bo jesteśmy w takich czasach, w których wiesz, ja mam tu wielu gości i każdy robi sześćset rzeczy, nie? A ty masz po prostu straight ahead. Jest taniec, taniec und taniec. No totalnie w ogóle.
Tak. I tak, interesuje mnie tylko, kiedy ja mogę tańczyć. I Taniec z Gwiazdami dla mnie jest takim programem, kiedy mogę tańczyć, no nie dość, że przed publicznością. Bardzo lubię uczyć amatorów.
No.
To się okazało.
Taka ważna... W sumie zastanawiałem się, czy zapytać, z kim ci się najlepiej tańczyło, ale chyba Kordasek mógłby wygrać.
Wiesz co, i Dawid, nie? Dawid dołączył do nas, Kwiatkowski do, dołączył na, do nas na trio, nie wiem, czy widziałeś, takie kaubojskie.
No, tak, no.
No Dawid po prostu to było chyba, chyba sześć lat czy pięć lat minęło tego, co tańczyliśmy razem. On był teraz lepszy niż był wtedy.
Ale on coś tańczy, myślisz? Poza tym, poza, poza swoimi koncertami, poza...
A widziałeś, jak na koncercie się rusza?
Ja właśnie mówię poza koncertami, czy on coś kombinuje.
No nie, nie, ale to jest talent, wiesz, to jest, no...
Na koncertach to widziałem, że on tam, wiesz. Naprawdę? No nie oszukujmy się, no taniec jest sprawą bardzo emocjonalną, więc między wami też jest jakaś chemia, no taka albo inna.
No właśnie musi być jakaś chemia, nie? Ten, y, ludzie, ludzie często odbierają to, że to są jakieś miłosne związki.
Czy jesteś czarownicą po prostu?
Tam jest dużo miłości w sumie, tylko nie takie, jak ludzie sobie wyobrażają.
Ale nie jest tak, że przez to, że ta miłość, o której ty mówisz, ona krąży, to można ją pomylić z tym, że to jest jednak taka nitka, wiesz, że ja do ciebie, ty do mnie.
Można, mo, mogą się ludzie pogubić.
Ale ty komunikujesz, wchodzisz, mówisz, jestem Janja, nie kocham cię i jest jasność.
Nie, nie o to chodzi. Ja bardzo kocham, zobacz, ja mam ze wszystkimi prawie swoimi partnerami bardzo bliskie relacje. W sumie to są ludzie, którzy są mnie najbliżsi. I wiesz, tak, no, najpierw musisz dać mu poczucie, że wszystko jest okej, że na pewno będzie dobrze.
Naprawdę? Zaj- super. No tak, no. I że wygracie od razu na dzień dobry, no.
<laughs> Wiesz, o co chodzi? Że będzie dobrze, że nie musimy właśnie wygrać, że ważne jest to, co teraz robimy i że to jest fajne.
Mhm. Czyli ty jesteś czarownicą psychologiem tanecznym.
No trochę tak, wiesz, no bo to tak przychodzi, ale wszyscy sobie jakoś potem układają życie, bo zobacz, Misiek Koterski tak, o, on e, nie miał swojego własnego mieszkania, tylko wynajmował i mie, e, rzucał przez okno te pieniądze.
No.
E, jeździ, nie miał samochodu ani prawa jazdy, jeździł e, e, tramwajem bez biletu. E, no, nie miał dziewczyny i tak dalej. Po Tańcu z Gwiazdami, kiedy on zaczął pracować tak jak trzeba, stanął na swoje nogi, e, powiedział, że tak, jestem okej, to i dziewczyna, i mieszkanie, i nawet samochód, i, i mówi mi ostatnio, że nawet prawo jazdy ma.
Mhm.
Janiu, a powiedz mi, bo ty to robisz już bardzo długo. Mówię o, akurat o tańcu z gwiazdami, bo tańczysz bardzo, bo tańczysz wiadomo od piątego roku życia, czyli już mocne piętnaście lat na pewno.
Tak.
Ale e, czy ty jesteś w stanie wyzbyć się tego napięcia, bo ty mówisz, najważniejszy jest taniec, nieważne jest, że wygramy. Ja wiem, ale no jakby z każdym odcinkiem, czy to już przechodziło do rutyny i ty wiesz, że najważniejsze jest wytańczyć to, co jest zaplanowane, czy jednak trochę ci zależy, żeby przechodzić dalej? Czy da się wyzbyć tego, e, nie wiem, tej rywalizacji w jakiś tam sposób?
Da się. Da się. No, ja to nie, nie umiałam przez wiele lat zrobić. Mimo wszystko rywalizowałam, chciałam, chciałam osiągać te finały czy półfinały i to było napięcie i wtedy ta relacja, kiedy tańczysz i ta moja gwiazda też rywalizuje, nie? Też chce.
No, no.
I zazwyczaj też takie przychodzą, że chcą po prostu jak najwięcej, nie? Nigdy nie chcą pierwsze odpaść, a potem chcą coraz więcej. I to jest takie naturalne i sama to miałam, ale nie sprawiało mi to potem przyjemności, wiesz? Wtedy są te nerwy albo ludzie w finale, półfinale są tak zmęczeni, że w ogóle nie mogą nic zrobić, a ja przeszłam przez taką przemianę i z Damianem tak naprawdę to bardzo pierwszy raz tak na sto procent spróbowałam, bo Damian był bardzo otwarty do tego i pozwolił mi naprawdę poprowadzić go we wszystkich kierunkach, gdzie pozbyliśmy się tej dumy totalnie, nie oczekiwaliśmy nigdy nic, iśmy po prostu tylko e, tańczyli.
Mhm. No.
E, przychodzą myśli oczywiście, e, że oj, co będzie, ale e, trzeba te myśli pozwolić, że są, ale ich oddalić i wtedy się magia dzieje, wiesz, kiedy nie masz oczekiwań i zobacz, co się stało, to jest po prostu nie, niesamowite, co się stało. No kto by myślał, że kucharz wygra taniec z gwiazdami przy takich gwiazdach, przy takich zdolnych dziewczynach.
No wiesz, sam to może by nie wygrał, ale miał ciebie, nie? Powiedz mi w takim razie, w jakim najgłupszym miejscu tańczyłaś?
Na schodach?
Ale na klatce to jest głupie miejsce?
Nie, na takich pięknych schodach czerwonych w hotelu.
Co ty gadasz?
Tylko że tango na schodach to nie jest łatwe zadanie, ale mnie się strasznie podobało i nie uwierzysz, że tak się podobało, że ja ciągle te występy mam <laughs> na tych schodach, tak.
Naprawdę?
Tak.
Kurna, w życiu bym nie zatańczył na schodach.
Ale jest, bo to jest fajny temat, bo to jest hotel, taki bardzo ładny, taki ekskluzywny i to jest spotkanie dwóch znajomych
Czyli romansidło.
na schodach.
A, czyli to jest takie, tam burza emocji, w ogóle miłość wielka. Ty lubisz duże emocje, nie? Silne, tam nie ma, że trochę miłości to cię nie jara, ale tam tyle miłości, tyle nie... To w dużych dawkach przyjmujesz.
Tak, tak, lubię tak.
Czyli lekko...
Nie, wcale nie, tylko musi być dobrze.
Czarownica, czarownica.
Chyba nagram się ciebie, będę rano sobie puszczać. <laughs>
Puszczaj sobie, pu, a puszczaj. Słuchaj, ja bardzo chętnie y, mogę ci nagrywać wszystkie miłe rzeczy świata. Y, polubiłem cię, ale faktycznie mógłbym z tobą zatańczyć.
No, dziękuję.
Jak już takie, takich, y, nie chcę powiedzieć, gnomów podostawałaś i oni tak daleko zaszli, to może i ja bym dał radę w sumie.
Dałbyś.
Naprawdę? Ale widzisz to po rękach czy coś? Rękę mam delikatną, patrz jak pianista. Tył.
Czekaj.
No i co? Teraz uwaga, przechodzimy pierwszy na świecie test ręki i Jania zaraz powie, czy będę tańczył, czy nie będę tańczył. Uwaga.
Będziesz tańczył. <laughs>
Jest! W ogóle nie powiedziałem wam, że nie ma czucia w ręku, ale tu wstawiła z mojej ręki, że będę tańczył. Janiu, no było mi fajnie.
Ale nie było ci fajnie z moją ręką?
Nie mogę, to jest bardzo krępująca sytuacja.
No ale widzisz, że to jest fajne.
To jest fajne. Dawaj mi dywan, będziemy tańczyć tango na schodach.
Jak się tak zastanowisz. <laughs> Okej, okej.
Ja chcę tego. Janja była moim gościem. Janiu, dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Dziękuję wam bardzo.
<laughs>